Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Chciałabym zaprosić Was na Marsz Pamięci e, poświęcony ofiarom ukraińskiego ludobójstwa. Marsz odbędzie się jedenastego lipca we wtorek w Warszawie. O godzinie siedemnastej startujemy z Placu Trzech Krzyży. Na godzinę szesnastą e, planowana jest msza święta ku czci ofiar, niedokończone msze wołyńskie. Proszę Państwa, organizator marszu, pan Andrzej Łukawski, założył zbiórkę między innymi na pokrycie zakupu nagłośnienia, ponieważ no, zeszły rok pokazał nam, że potrafimy się stawić licznie na, na takim marszu, a w tym roku no, liczymy, że będzie nas kilkukrotnie więcej, także no, takie, takie nagłośnienie jest jak najbardziej wskazane, tak żeby po prostu było nas słychać. <clears throat> Moi drodzy, ten dzień, Dzień Pamięci Ofiar Ukraińskiego Ludobójstwa, jest dniem szczególnym. My musimy się stawić tam w Warszawie i pokazać między innymi władzy oraz naszym rodakom, którzy są tak zmanipulowani tą propagandą, nazywając nas agentami ruskiego wpływu. Musimy im pokazać, że dla nas Polaków najważniejsza jest pamięć nie tylko o bohaterach e, zamordowanych przez Sowietów, Niemców, tak, czy inne nacje, ale dla nas Polaków bardzo ważna jest pamięć o zamordowanych zwykłych Polakach, zwykłych sąsiadach Ukraińców. Ci Polacy byli mordowani przez własnych sąsiadów, przez własnych ukraińskich sąsiadów, przez swoich ukraińskich mężów. I to jest najgorsze. To jest najgorsze, że o tych zwykłych ludziach władza chce zapomnieć. My na to nie pozwolimy, dlatego też licznie musimy się stawić w tej Warszawie i pokazać, pokazać, pokazać wszystkim, że um, temat nie, nie umrze w narodzie. Zapraszam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia.